Zwy- zwycięzca jest zawsze sam. Jeżeli tego jeszcze nie wiedzieliście, to ja wam to potwierdzę. Zwycięzca jest zawsze sam. A zwyciężczyni jeszcze gorzej. Żaden facet nie zaakceptuje zwycięskiej kobiety. Oni zawsze chcą być górą. To jest takie męskie, chore ego. Tego proszę was, jak macie tych chłopców, to, go, to ich po prostu wychowywajcie. Wychowywujcie na feministów. osiem, ósmy październik dwa tysiące drugi. Posiedziałam nad projektami i wysłałam Hani listonosz przez domofon. Jakiś duży pakiet ze Słowenii. No więc pojechałam z ojcem na pocztę. Koszulka plus czapka z napisem Słowenia. Wiem, nigdy wam tego nie opowiadałam. Nie wiem, co ja tam wygrałam i czemu to przyszło. Czapka była taka płytka, więc niezbyt sexy, ale koszulka była fajna. Leżała latami całymi u ojca, bo była duża. Czy nałożył ją? Nie pamiętam żadnego zdjęcia. Mój syn nosił. Wyglądało to bardzo fajnie, jak irlandzki Hiszpańczyk nosił Słowenię w Polsce. I love it. But more of this I love. Wcześniej przeczytałam na necie wywiad z Beatą Pawlikowską. Świat według blondynki. Pasjonująca biografia. Moja idolka się stała. dwa tysiące drugi rok. Bez, bez podśmiechujek tutaj, tak? Jak tak sama, jak tak sama w tej dżungli. Na M T V dziś premiera nowego teledysku Madonny. No właśnie. I teraz tak. Teledysk ten był spektakularny. Był bardzo taki dwufazowy. Był bardzo taki, jak chcę zrobić tatuaże. Jeżeli ktoś, a chłopacy powinni wiedzieć, jaka była yy, ósmego października dwa tysiące drugiego roku, jaka premiera była, to yy, zapraszam w komentarzach. Nagroda będzie, to nie będzie koszulka ze Słowenii, co to miało być? Nie będzie to, to też kieliszek na jajka z San Juan. Nie będzie to też książka w oryginale Zwycięzca jest sam.
Nie będzie to też te słynne Ferrari. Co będzie nagrodą? Dobra, bez jaj. Nagrodą jest tydzień w czerwcu. Możecie całą rodzinę wziąć. Na wakacjach mam chatę pustą. Zapraszam. Taka jest nagroda, więc w komentarzach proszę pisać. Ym, I to się nie dotyczy tylko przyjaciół. Obcy też mogą wygrać. A co? Dzisiaj, dzisiaj mam fantastyczne pomysły. Dzisiaj jest dzień fantastycznych pomysłów i decyzji. Ale nie zobaczyłam tego teledysku, słuchajcie. Pojechałam do Hani, pomyliłam pokój. Potem banda chłopaków u niej z laptopem. Zasiadłam do kompa, pomagał Szczota i ona powolutku w końcu zrobiła się noc, a ja daleko w lesie. Drukowanie wreszcie nauczyłam. Wróciłam koło północy. Rano umówiona... Nie trzaskaj! Rano umówiona byłam z Degurskim i odpytywał mnie, zanim wpisał trzy i pół. Choose a charity in your community and support it generously with your time and money. Oh. dziewiąty październik. Doktor Kiełczyński i Kozak. Poczta. Zaproszenie na imprezę Marlboro w Łaźni. Mmm, sakuśne. Pliszka wciąż milczy, a ja chciałam ją zabrać. Ta pliszka z, z Australii. Pliszka, odezwij się. Nie, nie wybieram się do Australii. Kamyszek wyjechała gdzieś w biznesach. Zaczynam flirtować z Arianem i Spisza. W Białymstoku. Pozdrawiamy wszystkich z White Stocku słuchowi, słuchaczy. Dopóki nie przekonam się, że to chudy metal. Rysuję wciąż w kadzie. Koło i wałek za pomocą Tomasza. Nawiązana została łączność es em esowa z rodziną z miejscowości na wschód na R. Wow! Ta, ta, słuchajcie, łączność została zupełnie utracona na skutek dystansu, różnic pokoleniowych, różnic kulturowych, no bo nie przecież językowych. Bardzo z chęcią bym przy tych świętach nawiązała łączność z rodziną ze wschodu. Nie wiem, czy mam czytać dalej dziesiąty, więc dzisiaj skromniutko. Miłego Wielkiej Środy, kochani.